Hej, siemano, z tej strony Wattsu, dla was w kolejnym odcinku na moim kanale z Kanciastej Przygody, znowu z naszego pięknego bunkra. Dzisiaj będziemy kontynuować rozbudowę tego bunkra. Czekajcie, bo tutaj widzę, że mam jakiś ten... Będziemy kontynuować rozbudowę naszego bunkra. Yy, pięknie, no przed chwilą zebrałem sobie tutaj te, te. Mamy, widzicie, ile mamy kwarcu, w ogóle, który mam level. Kilofami strasznie dużo już zeszło. Za niedługo będziemy go naprawiać. Na szczęście ma nie, tą niezniszczalność, więc powoli się strasznie niszczy. Byłem w tym netherze, zebrałem tego kwarcu pełno, już przerobiłem wszystko na te, resztę zostawiłem w skrzynce. Eee, i co mam powiedzieć? Dobra, zostawimy tutaj trochę w tej skrzynce tego tak z parę staków, żeby nam starczyło miejsca. Zabiłem jednego pillagera, schowamy to jedzenie na razie, to zgniłe mięso, zostawimy w łapce sobie yy, pochodnie, schowamy tarczę i lecimy z rozbudową. W dzisiejszym odcinku jeszcze nie robimy magazynu, bo magazyn to jest kompletnie inny projekt. Dzisiaj myślę, żeby zacząć robić pokoje chłopaków, tylko żeby zacząć robić pokoje chłopaków, i mój też zresztą, potrzebuję zejść jeszcze troszkę niżej. Do trzydziestego poziomu i na trzydziestym poziomie zaczynamy rozbudowę naszego pięknego, tutaj jak widzicie, bunkru. Yy, tutaj musi być zrobione jedno przejście w dół. Tutaj podniesiemy o jeden to. Musimy zrobić schodki. To jest teraz bardzo ważna sprawa, czyli zrobienie schodów. Schodów powinniśmy mieć, no nie, może nie jakoś super dużo, ale myślę, że na, na spokojnie powinno nam wystarczyć. Mamy szesnaście, dobra, jest super. Myślę, że, na, że tutaj już powinno być gites. Jak jest szesnaście schodków, dobra, tu już zaczniemy robić te zejście. Czyli tak naprawdę jeszcze tutaj musimy obniżyć o jedno. I tu zaczynamy robić wejście. <coughs> Bo jeszcze jakbym nie stawiał w przeciwnym kierunku schodów. Tu jest zejście, więc gdzieś, nie wiem gdzie dokładnie, gdzieś myślę tutaj będzie szło do góry nogami, żeby to też ładnie wyglądało z tej strony. I tu jest już super. Mm, tylko tutaj musi być jeszcze... O. Dobra, jest kozak, jest kozak, myślę. Tutaj będzie oczywiście to dopracowane, to tutaj nie będzie tak to jak teraz jest. Ale na razie, no i tak musimy to skopać, co, co mam powiedzieć, no, no skopmy to już teraz, bo i tak będzie trzeba to skopać jeszcze w dzisiejszym odcinku. Yy, nie wiem jak duże będą pokoje, szczerze mówiąc. Myślę, żeby zrobić je dosyć naprawdę duże, bo jednak, wiecie, znaczy może nie, może nie jakoś ultra duże, to jednak ma być bunkier, a nie yy, mieszkalny nasz piękny tutaj, myślę, jakby to ująć dobrze. To jednak ma być bunkier, a nie domek mieszkalny jakiś, w którym ten... W sumie nie wiem, czy chłopaki nie chcą sobie robić swoich bunkrów, ale jeżeli będą chcieli, to po prostu będę miał... Będę mógł zaprosić, że tak to ujmę, osoby, które może dojdą na serwer i nie będą miały swojego bunkra, wiecie, jakby coś miało się stać z serwerem czy coś, to ja wszystkich bardzo chętnie, znaczy w sensie na serwerze, jakby coś wybuchło, jakaś bomba, jakaś apokalipsa, to ja wszystkich będę mógł pochować, widzicie. Nieważne ile by nas było, będę mógł pochować wszystkich prawie.
<coughs> Przerobimy od razu na sześćdziesiąt cztery pi-, yy, filary, nie pilary, tylko pilary to pilar po angielsku chyba. Było pillars. Yy, oczywiście tutaj to samo ustawienie filarów musi być. No, fajnie, jakbym jeszcze trafił dobrze tym. Super. O, nie no, idealnie wyszły te schodki, no, co mam mówić, no. Znowu filar jest na odpowiednim poziomie. No po prostu ja wszystko robię na idealnie, no. Znaczy no, może nie buduję idealnie, ale myślę, że najgorzej nie jest. W sensie mogłoby być gorzej z budowaniem. Dobra, y, nasza budowla pozostaje taka, jaka była. Tutaj zrobimy już zejść, po zejściu. Tutaj przenosimy pilary na bok. Znaczy pilary, filary przenosimy na bok. Boże, wkurza mnie, że tu jest żwir. Ale nieważne. Tu przenosimy je na bok. Aha, bo tu jeszcze jest... Okej, już nie ma. Tu przenosimy filary na boki. Tutaj, nie, tu. Okej. <clears throat> Przepraszam, ten kaszel, ale dalej jeszcze mnie trzyma ten kaszel. Nie mam dla-, pojęcia dlaczego. Yy, lecimy dalej. Mm, mamy... Kurczę, czemu tu jest tyle grawlu? Gravelu, gra, grawlu, gravelu, dobra. Yy, tu będzie właśnie taki już potrójny korytarz. Chcę jednak tak trochę szerzej, żeby było, żeby nie było tak ciasno też w tym całym kurde bunkrze, bo wiecie, mimo że to jest bunkier, to nie może być jakoś tam ultra ciasno w końcu. Yy, mamy tutaj zrobione... O, wiem co jeszcze zrobimy. To będzie naprawdę, kurde, taki na wypasie. Ten, ten bunkier będzie taki, takim bunkrem na wypasie, naprawdę. Yy, jest tak, lecimy z naszymi standardowymi filarami co drugą krateczkę. Nie zmieniamy, nie zmieniamy nic. Yy, ciągle filary lecą tak samo, więc nie jest trudno tak naprawdę. Jak ktoś by chciał zbudować taki swój, to wcale nie jest tak ciężko tego zrobić. W końcu to jest przecież tylko... No, no nie, dobra, trzeba nachodzić się za kwarcem, to wam przyznam, bo godziny lecą strasznie w tym netherze, jak, jak kopiecie tyle kwarcu. Zobaczcie, ja mam czterdziesty dziewiąty poziom, to jest szalone już jakieś. To jest po prostu za dużo. Nie wiem co, jak ja teraz umrę, to ja naprawdę nie wiem co, ja chyba umrę w prawdziwym życiu, jak ja um-, umarłbym w grze. Wiecie co to jest stracić czterdziesty dziewiąty poziom? To jest jakaś masakra, a ja to wszystko zrobiłem w netherze tak naprawdę. Patrzcie, yy, cyk. Mamy tak, mamy tak. Okej, tutaj trzeba oczywiście od razu wykopuję ten cały, że tak to ujmę. Nie, nie mówię tak, nie mówię, że tak to ujmę. Wykopuję ten cały po bokach to, żeby ładnie to było. I pokoje, nie mam jeszcze pojęcia jakiej szerokości będą. Musimy zacząć projektować chociaż jeden z nich. Więc po prostu zrobię jeszcze trochę przedłużenie tej naszej, naszego tunelu.
Yy, aha. <coughs> Dobra, to po-, potem się tutaj dopasuje. Trzeba będzie w końcu pójść po ten glowstone, bo mamy go... Właśnie, nie no, nie mamy go, tu jest problem. Też ciekawi mnie, czy z takim kilofem, który ma te szczęście całe, dałoby się na spokojnie yy, zrobić z jednego glowstone'a więcej glowstone'u. To jest ciekawe, trzeba zrobić jakiś taki eksperyment. Mogę go zrobić w następnym odcinku, nawet zrobiłem taki eksperyment. Czy z jednego glowstone'a, jak będziemy kopać ciągle, da się zrobić yy, kolejny, w sensie, żeby się rozmnażać go w kółko, ale raczej nie, bo nie wypada pięć, tylko zazwyczaj wypada cztery. Więc myślę, że tak się nie da. Dobra, yy, jak to tutaj wygląda zawsze? Tak to wygląda, z tego co pamiętam. Yy, cyk, mamy to, tak, zrobione. Tutaj idzie normalnie to, tutaj idzie normalnie i takie duże pokoje? Nie, takie dużych nie będziemy aż robić. Takie duże są, <coughs> takie będą dobre. Yy, czyli cyk i znowu, dobra. Ile nas jest? Teraz muszę sobie policzyć. Ile jest nas w ekipie? Jestem ja, jest Żulu, jest Neon, czyli nasz yy, mnich wioski. Yy, ja, Żulu, Neon, Palion yy, i Byku. Czyli jest nas pięciu. Jeżeli dobrze liczę. I Lokar jeszcze jest. Właśnie, jest jeszcze Lokar. Czyli jest nas sześciu. Byka na razie nie ma, ale byk wróci, jak mnie nie będzie akurat. Tak niefortunnie. Yy, więc mamy zrobione tak, że... Yy, tutaj jest tak, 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 tak. Czyli mamy już zrobione na, miejsce na dwa pomieszczenia. <coughs> Może na dwa pomieszczenia, cztery pomieszczenia. Czyli robimy jeszcze dłuższy tunel, bo tutaj będzie po prostu tunel tylko na same w sobie pomieszczenia. Nie będę robić wszystkich dzisiaj pomieszczeń, bo to zajęłoby za długo po prostu. Zobaczcie, że już jest ósma minuta odcinka, a ja dopiero kopię tunel tak naprawdę. To jest coś, to jest przecież szalone. Ciągle mówię, że coś jest szalone. To w ogóle też jest moje ulubione słowo ostatnio. To jest przecież szalone. <laughs> Masakra jakaś. I tutaj kolejne moje ulubione słowo. Masakra, szalone, że tak to ujmę. Ja mam same ulubione słowa, które bardzo często używam przecież. To jest głupie. Nie będę mówić, że to jest szalone, to jest głupie po prostu. Z tym... Patryk, nie denerwuj się, jesteś oazą spokoju. Dajcie mi moje ziemniaki. Jak mówicie, ziemniaki czy kartofle? Ja mówię, kar- nie no, ziemniaki i kartofle. Na zmianę mówię. Cyk, o, myk, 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 myk. Tutaj mamy, o. Będę się też starał codziennie mniej więcej stawiać jakieś posty dotyczące moich odcinków, bo jednak wiecie, nie wiem, czy widzieliście, ale YouTube udostępnił mi możliwość dawania postów, więc super jest. Jest naprawdę, <coughs> jest naprawdę kozak. Czekajcie, teraz tu idzie kolejna kolumna, bierzemy, nie, za mało mamy tego kwarcu. Nawet nie wiem, czy na magazyn będzie nam starczyć. Znaczy, nie, inaczej, nie wiem, czy na wszystkie domki będzie starczać. A co dopiero na jakiś magazyn. Dobra, tu jest kozak. Tylko tutaj musi być postawiona kolumna, żeby tego nie było widać. Yy...
Yy, tak. Zobaczcie, jak ten kilof szybko leci. Tutaj dajemy tak, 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 tak. Tak, tak. I mamy jeden domek, mamy drugi domek, mamy trzeci, dobra. Znaczy domek. Mamy, yy, to nie są domki, tylko to są yy, pokoje. To jest nasz hotel podziemny w postaci bunkra. Ładny, bogaty, podziemny hotel, który kosztuje, którego zrobienie kosztuje dużo czasu. Naprawdę dużo, w przeciwieństwie, znaczy to może tak nie wygląda, że to kosztuje dużo czasu, ale naprawdę powiem wam, kopanie tego całego kwarcu to jest straszna sprawa przecież. O, zapisana grę, dlatego mi zlagowało serwer. <clears throat> Bloki kwarcu lecą na suficie. Trzeba będzie kiedyś jakoś ozdobić le- lepiej ten sufit. Żeby też filarów nie stawiać, to jest ważne, żeby nie stawiać filarów, <clears throat> bo potem trzeba będzie to rozwalać. Yy, cyk. <laughs> Dobra, mamy to. Mamy to, tutaj się robi, zaczyna, zaczyna się robić ładnie. Na razie wstawimy pochodnie w te dziury, żeby w ogóle coś tutaj było. Oczywiście to nie tak, że tu będzie od razu wejście do tego pokoju, tu będzie jeszcze przejście, które może nie, że będzie zamykane tak na piston, tak jak góry jest. Będą normalne drzwi, ale po prostu będzie troszkę dłuższe, że tak to ujmę. Nie, że tak to ujmę. Nie, dlaczego ja to ciągle mówię? Nie chcę tego ciągle powtarzać. Za niedługo sobie zrobię licznik takich właśnie, że tak to ujmę. To będzie, będzie albo jakiś słówek, które powtarzam najczęściej. Naprawdę trzeba będzie zrobić licznik. I wtedy będziemy wiedzieć, ile tego mówię. Masakra jak... No nie! Znowu ja powtarzam ciągle te same słowa. Nie chcę. Jak to naprawić? Mózg, działaj normalnie. Nos mnie znowu swędzi, ale od chyba dwóch odcinków mnie nie swędział. Długo się, znaczy długo się rozwala. Rozwala się za szybko, dlatego <clears throat> czasami za krótko klikam. Ah, przerwa na oddech. Za dużo mówię. Znaczy mówię spoko, ale znaczy za dużo, no za dużo mówię, co mam powiedzieć. O. <laughs> Ja nie mogę już. No nie, no znowu mnie nos swędzi. W ogóle jakaś tragedia. W ogóle zauważyłem, że chyba na ostatnim odcinku się nie przeciągałem. To jakieś już, już jakieś osiągnięcie, powiem wam. Nie, tutaj nie, nie damy tego. Tutaj będzie blok kwarcu, tu będzie blok kwarcu, tu będzie blok kwarcu. Tu będzie blok kwarcu, tu będzie blok kwarcu, tu będzie blok kwarcu. Tu będzie blok kwarcu, tutaj też i tutaj też. O nie, nie tutaj. Tylko tutaj będzie. Tu i tu i tutaj też będzie. No i patrzcie, i tutaj też będzie. No i super. No i mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Kozak.
Ale... Nie. Tutaj będzie... O, to będzie takie szerokie. To będzie różnych kolorów, ale kozak, mam pomysł, tylko tutaj glowstone'a zejdzie. <coughs> Albo mam jeszcze lepszy pomysł. Ale nie wiem, czy to wyjdzie, ale... Mmm, za dużo, ale... Ale... A, nie! <laughs> Nie mogę. Nie no, tutaj będzie glowstone. Standardowo, nie będziemy kombinować. Myślałem, żeby zrobić tutaj taką spływającą lawę i to by ten, ale to by też zajęło trochę. Znalezienie samej lawy po prostu. Znaczy lawy może nie, ale... Dobra, mamy trzynaście minut, a musimy zrobić jeszcze pomieszczenie, więc tutaj jest nasz najukochańszy... Yy, naj, nasze najukochańsze przejścia, czyli standardowe przejścia w naszej całej bazie. Nie, nie blok kwarcu, tutaj akurat już yy, kwarcowy filar i nasze najlepsze przejścia. O, za dużo się zniszczyło. Nasze najlepsze przejścia, tylko tym razem nie podwójne, a już tylko yy, pojedyncze. Tutaj będzie tylko jeden i tutaj będzie przejście jeden, jeden blok kwarcu, drugi blok kwarcu. Tutaj będzie postawione, tutaj będzie glowstone. Tylko na razie to będą pochodnie, <laughs> jak mówiłem już. I mamy miejsce, żeby rozkopać się do tej kratki, bo tutaj już będzie kolejna ściana. Więc tutaj jest jeszcze jedna kratka do rozkopania się w bok, a potem już to obojętne, w którą, ile będziemy się ciągnąć w daną stronę. Czyli to nawet będą dosyć duże pokoje, myślę. Znaczy może nie to będą, jak, może nie będą ogromne, to nie będą jakieś wille z basenami i w ogóle. <laughs> Ale będą dosyć duże. Tak, znaczy no, czekaj, ile tu jest? Trzy. To może zrobimy pokoje pięć na pięć. Najbardziej optymalnie będzie. Myślę, że wtedy nawet uda się rozłożyć jakoś specjalnie kolumny, żeby były w takim samym kształcie jak reszta. Eee, nie będę wam, jak mówię, nie będę robić... O nie, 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 to tak nie może być. Aha, ale tu będzie ściana. Tu będzie ściana między pokojem a pokojem, więc i tak trzeba to rozkopać. Bo ściana musi być taka sama, ale patrzcie, jaki... Jaki mech. Mm, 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 mm. O shit, mamy problem. Dobra, nie mamy problemu. <coughs> Już to wymyśliłem, jak to zrobimy. Tu będzie inaczej. Tu będzie inny zestaw filarów. Patrzcie, jak to zrobiłem. Patrzcie, jak to obmyśliłem. Taki będzie zestawik filarów. Patrzcie, o. Tak o będzie robione. Tak o. Tutaj jest inaczej już. To jest, jest inny pokój w ogóle. To jest inny, no ten sam bunkier, ale inny, inny styl. <laughs> Nie mogę. Dobra, ale trzeba jakoś ładnie ozdobić i tak to. Yy, potrzebujemy przynajmniej ten jeden, dwa, dwa glowstone'a potrzebujemy przynajmniej, żeby to jakoś oświetlić tutaj, żeby chociaż w środku było, ale dobra, glowstone damy, jak mówię, kiedy indziej. Yy, nie ma co kombinować teraz z tym glowstone'em.
Yy, zostawcie, może tak teraz myślę, mamy piętnastą minutę, zobaczymy, kto ciągle ogląda, a kto przewija na sam koniec. Jeżeli obejrzeliście do tego momentu, zostawcie może jakiś hashtag. Myślę, że to będzie hashtag pokój. Tak, hashtag pokój będzie dobrym hashtagiem. Yy, znaczy po prostu piszecie hashtag pokój. Tyle. W tym momencie mogę zareklamować naszego super Discorda z ekipą, gdzie pojawiają się wszystkie nasze odcinki. Jeżeli nie pojawiam się na YouTubie, to pojawiają się na naszym Discordzie, który macie w opisie, więc zapraszam was na niego, bo tam się pojawiają wszystkie, naprawdę wszystkie informacje o odcinkach i to jest bardzo zachęcająca sprawa, bo wtedy wiecie, wiecie od razu. I jest możliwość zagrania z nami na odcinkach. Nie będę dzisiaj dokładnie tłumaczył, o co chodzi z tym. W końcu się dowiecie i tak. Będzie informacja, mniej więcej, znaczy powiem mniej więcej, będzie to działać mniej więcej tak, że wy zapraszacie swoich znajomych, którzy zostają na Discordzie, mogą też zapraszać swoich znajomych. I przez to, że będą dwie, myślę, że można to rozwiązać tak, że będą dwie kolejki jakby osób, które będą z nami grały. Osób, które po prostu nie będą nikogo zapraszać. I kolejka osób, które będą zapraszać swoich znajomych na naszego Discorda. Czyli polegać to będzie na tym, że... Czekajcie, bo chcę zrobić to, żeby to ładnie było. Yy, polegać to będzie na tym, że wy zapraszacie oso- wy zapraszacie osoby, wam się liczą punkty. Yy, I za te punkty, my wam to potem, jak ktoś chce użyć tych punktów, my te punkty wam odejmujemy. Yy, I yy, za każde ileś tam punktów. Teraz jeszcze nie jesteśmy dogadani ile punktów, chociaż na ten moment, w którym nagrywam odcinek, na ten moment, w którym nagrywam odcinek, nie jesteśmy dogadani. Ogólnie pewnie już do tego czasu będziemy dogadani. To jest na przykład, jak będziemy grali w jakieś Bedwarsy, coś takiego, będzie okazja, żebyście mogli wy z nami zagrać. Yy, dla was po prostu, w sensie yy, będą, jak mówiłem, dwie kolejki. Jedna kolejka yy, dla osób, które nie zaprosiły nikogo i to będzie kolejka, która będzie następować po innej kolejce, czyli osoby, które na przykład zaprosiły, załóżmy, zaprosiliście dwadzieścia osób na serwer i te dwadzieścia osób ciągle pozostaje na serwerze. I wy w tym momencie jesteście w kolejce, która leci jako pierwsza. Jak ktoś zaprosi, jak będzie tylko jedna osoba, która zaprosiła na przykład dwadzieścia osób na serwer i będzie chciała tego użyć, to idzie z miejsca jako pierwsza osoba do jakby gry z nami. Bo załóżmy, że będziemy właśnie grali jakieś Bedwarsy, coś takiego. Oczywiście na streamie, żeby nie było, wszystko będzie na streamie i jest ta kolejka i sobie będzie tak szła i po prostu wy za zaproszenie osób będziecie mogli szybciej, szybciej, że tak to ujmę, wystąpić i będzie jakże, ale jeżeli już będzie więcej osób, które zaprosiły po dwadzieścia tam osób, czy nawet po czterdzieści, że będą miały już tego o wiele więcej, to będzie polegać na tym, że Jest jedna kolejka, jak mówiłem, i jest druga kolejka, która... Czekajcie, zobaczymy, jak to, jak to jest jasno. Jest ok, myślę, że jest ok. <coughs> I jest druga kolejka, która będzie szła sobie swoim tempem, yy, że tak powiem, sponsorów na... Boże, zagubiłem się w tym, co mówię, bo się skupiam na budowaniu. Od początku, powoli, jest jedna kolejka osób, które nic nie zrobiły. Jest druga kolejka osób, które zapraszają, które zapraszają innych. I ta, która, ta kolejka osób, które zapraszają innych, idzie jako pierwsza, a ta, które, które nie, nie zaprosiły nikogo, idzie jako druga. Więc tak czy siak pewnie w końcu wystąpicie, ale tak będziecie występować szybciej. Albo nawet dwa razy, bo tak w zwykłej kolejce wystąpić dwa razy na jednym streamie nie możecie. A jeżeli zapraszacie osoby, to możecie. Więc to jest kolejny bonus, który daje ta oto, ta oto przez was zapraszanie osób. Jak mówiłem też w odcinku ze zbierania drewna, nie ma czegoś takiego, że wy sobie nas oszukacie i będziecie zapraszać jakieś swoje konta, które nie będą aktywne, bo bot, który podlicza punkty i tak dalej, ma wbudowane wykrywanie takich właśnie rzeczy, więc jakby nie ma to najmniejszego sensu. Jeżeli ta osoba też wyjdzie, to też bot nam pokazuje, że osoba wyszła i będzie nawet chyba napisane na czacie, że ktoś będzie wychodzić. Więc jak mówię, nie ma, nie ma sensu oszukiwać nas, bo i tak to zobaczymy, że ktoś wyszedł. Myślę, że białe łóżko będzie dobrą opcją, ale tam będzie jasno, tam będzie strasznie biało w tym tym. Może najpierw zrobimy yy, deski. Trochę więcej tych desek. Tam przeniosę trochę drewna też przy okazji. Yy, łóżko. Jedno łóżko na razie starczy. Yy, po prostu chcę też od razu ozdobić ten pokój, więc żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Yy, mamy też świerkowe drewno, ale dobra, nie będziemy teraz po nie szli. Ciekawe, czy ktoś z ekipy dzisiaj jeszcze wbije. Mam nadzieję, że ktoś zaraz będzie, bo chcę jeszcze z kimś nagrać odcinek, jak przechodzimy przez bunkier i przez te tajne pomieszczenie w moim, je, yy, w moim magazynie. Po prostu. Dobra, każdy będzie miał crafting w swoim pokoju. Standardowo na środku. To jest najlepsza opcja. Yy, możemy zamontować piecyk jakiś też. Piecyk sobie będzie stać tutaj. Będą dwie skrzyneczki w każdym pokoju, które będą stać sobie po bokach piecyka. A resztę niech se każdy ozdobi jak tylko chce. To ma być po prostu taki, taki przejściowy pokoik i musimy jeszcze zrobić jedną bardzo, bardzo ważną rzecz. Są to drzwi. Drzwi, które będą stały tutaj. Albo nie tutaj, tylko będą stały tutaj. I w każdym pokoju będą stały tutaj, tylko na razie O. Ej, co? Filar postawiłem. Nie chodziło mi o filar. Chciałem postawić zwykły blok kwarcu. Ale patrzcie, może nam starczy nawet właśnie na rozbudowę magazynu. Tak teraz patrzę, ile tego schodzi. Ale nie, bo jeszcze musimy zrobić resztę pokojów. To nie, to nie starczy nam. Ta reszta pokojów też będzie się pewnie odkładać w czasie. No i jest sztos. Według mnie jest kozak. Znowu dźwięki jaskini. Wchodzi się, może zrobimy nawet piętrowe te pokoje. O, to też jest jakaś myśl, ale to się zapytamy potem chłopaków. A ja w tym momencie, po zareklamowaniu Discorda, po zrobieniu całego wszystkiego, po wszystkim całym, co miałem zrobić w tym odcinku, dziękuję wam za oglądanie. Przypominam o challenge'u, że jak wbijemy dziesięć tysięcy do końca wakacji, to nagrywamy piosenkę, znaczy ja nagrywam, nie wiem, czy ktoś ze mną, nagrywam piosenkę z naszego serwera, nie wiem jeszcze jaką, ale zobaczymy. Tymczasem się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i siema!